Dziękuję za to, że mam możliwość przed Państwem wystąpić. Opowiem o naszej krótkiej historii transformacji. Zacznę od tego, że jak dołączyłem do grona D O M Development, to było dobrze w firmie, więc się dynamicznie rozwijała, nowe rynki i tak naprawdę trudno było znaleźć dobry powód do tej transformacji. Dużo łatwiej się go znajduje, kiedy jest coś istotnego do poprawy, albo gonią nas jakieś wyniki, albo jest jakaś trudna sytuacja rynkowa, tudzież musimy gnać za konkurencją. Natomiast my nie mieliśmy takiej sytuacji w momencie, kiedy dołączyłem do zespołu, no i szukaliśmy trochę tych problemów. Na pewno jedną rzecz, którą się udało zidentyfikować, to że w tej całej idealnej organizacji, w cudzysłowie, mamy bardzo dużo małych potykaczy. I tych potykaczy na ponad dwustu procesach zinwentaryzowanych znaleźliśmy grubo ponad dwieście. Poza tym zidentyfikowaliśmy problem silosów informacyjnych, relatywnie duży koszt zbierania informacji. Był jakiś apetyt na to, żeby być bardziej data-driven, ale trudno było powiedzieć, co to znaczy. No i główne takie strategiczne pytanie, gdzie jest granica wzrostu w tym modelu, w którym jesteśmy. Do tej pory to się pięknie przez ponad dwadzieścia lat udawało D O M Development. Pytanie, czy jest jakaś granica i czy trzeba coś rewolucyjnego zrobić. No i powstała koncepcja. Koncepcja była naprawdę w tej formie i to jest załącznik do uchwały, w której zwiększyliśmy istotnie budżet na nakłady. Natomiast filary tej zmiany były cztery. Pierwszy to, że to będzie grupa bardzo małych inicjatyw i projektów, które razem jako jedno puzzle działają i one dopiero w sumie przyniosą synergiczną zmianę w organizacji, a żaden z nich nie jest przełomowy sam w sobie. Druga kwestia, że nie będziemy wynajdować koła, to znaczy zespół I T biznesowy koncentruje się tylko na tym, co przynosi rzeczywistą wartość w biznesie. Będziemy się uchmurawiać, czyli próbujemy kupować, co się da pudełkowe i gotowe i to jakoś łączyć, natomiast nie wymyślać koła od nowa. Trzeci nasz filar to był bardzo mocny fokus. Przy tej ilości drobnych inicjatyw połączonych w jedną sieć bardzo musieliśmy być skupieni zarówno na kolejności, na tym, żeby nie rozjechać się z zakresem, no i żeby, żeby być skoncentrowanym. I czwarta, eliminujemy dyrektorów z procesów decyzyjnych po to, żeby zbudować właścicielstwo poziom niżej i przyspieszyć prędkość zmian w organizacji. O efektach powiem w sekcji breakoutowej, będą konkrety, natomiast tutaj powiem o tym, co nam się w organizacji udało zmienić. Oceniliśmy sobie na początku tego procesu, to jest mniej więcej trzy lata temu, taki poziom nasz dojrzałości procesowej i jego wsparcia w, w poszczególnych obszarach. Tam, gdzie są X-y, to tam w ogóle działalności nie prowadziliśmy, więc tam grupy D O M Development w ogóle nie było. Te kółeczka to jest nasz poziom dojrzałości na ten moment ponad dwa lata temu, niecałe trzy lata temu. Dzisiaj jesteśmy mniej więcej tu, tam gdzie się zazieleniły kwadraty, to znaczy, że były istotne zmiany w procesach i narzędziach w ciągu ostatnich półtora roku. Poziom dojrzałości trochę wzrósł i pojawiły się nowe kwadraty, to są przestrzenie, nowe linie biznesowe, które musieliśmy uruchomić w firmie, żeby na rynku dalej być konkurencyjnym, więc zwiększyła się i skala naszego działania, i wektory, jak również poziom dojrzałości. Mówiłem, że będziemy się uchmurawiać. Na początku te chmury były zupełnie nieokiełznane, potem sobie pomyśleliśmy, że będziemy przez kilka chmur tak wędrować, jak na drugim obrazku. To, co dzisiaj stworzyliśmy, jest najbliżej tego prawego obrazka, czyli mama tusów, zjawisko nie tak częste, ale tak trochę wygląda, a na, do, na dowód pokazuje, tam gdzie jest duża chmurka, to znaczy, że praktycznie sto procent rozwiązań w danym obszarze biznesowym to jest jakieś rozwiązanie chmurowe, które wzięliśmy z pudełka z rynku i dointegrowaliśmy do innych systemów, a nie pisaliśmy od nowa. Tam, gdzie są małe chmurki, to znaczy, że wszystko, co dorabialiśmy w danym obszarze w międzyczasie, jest w modelu chmurowym. O tym, jak bardzo i co, opowiem w sesji breakoutowej, jakich technologii do, dotknęliśmy i jak nam się udało to zrobić w tak krótkim okresie czasu. No i ostatni obszar z tych obszarów Excellence to to, to co mówiłem, że delegujemy odpowiedzialność piętro niżej. Przyczyną tych silosów, też naszej wolnej relatywnie transformacji było to, że byliśmy bardzo hierarchiczną organizacją i we wszystkie istotne decyzje i czasem mniej istotne był wysoki szczebel menedżerski zawsze za, zaangażowany. Powiem tak, pozwoliliśmy zarządowi, dyrektorom decydować o strategii, natomiast wszystkie małe zmiany i ustawienie organizacji oddaliśmy w ręce średniego szczebla zarządzającego i pracowników. I to jest taki jeden z cytatów, który udało nam się w trakcie, w trakcie tego całego zamieszania złapać. Dziękuję bardzo.